Serwus, dzień dobry, ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale i bardzo miło mi was tutaj wszystkich widzieć. My oczywiście jesteśmy w Minecrafcie, tak jak to zwykle bywa i popatrzcie, jaka jestem tutaj uśmiechnięta i jak widzicie już w tle są jakieś nowe rzeczy, ponieważ widzowie, postanowiłam, że to najwyższy czas, żeby tutaj coś pobudować. No i szczerze, to piętro nie jest skończone, nie oszukujmy się, jest ono tragiczne, nie ma tutaj nic ciekawego do zaoferowania, ale spokojnie, moi drodzy, na dole naprawdę jest mega czad, ponieważ y, dół już zbudowałam, ale zanim wam go pokażę, wy zostawcie łapkę, subskrypcję, jest to bardzo ważne, zapraszam do mojego Instagrama milkacz przez dwa a, ponieważ tam są super, ale to super fotki, więc wpadajcie koniecznie. E, I co? E, no co, no co mogę powiedzieć? Mamy, słuchajcie, nową chateczkę, jak widzicie, jest bardzo fajnie, jakieś nietoperki mi tylko tutaj latają i tak dalej, e, ale tak, no mam, tak tutaj wygląda, jeszcze nie mam w ogóle pomysłu na to miejsce, tu mów, myślałam, żeby zrobić jakiś stoliczek, po prostu e, krzesełka, żeby móc sobie tak, wiecie, pochillować fajnie przy balkoniku. Tutaj to łóżeczko, ale to łóżko mi nie wiem, czy pasuje, nie wiem, czy nie wolałabym dwóch na przykład w tą stronę, e, czy nie wyglądałoby to lepiej, no nie wiem, widzowie, jeszcze tutaj pomyślę, ale jeżeli chodzi o dół, uhuhu, widzowie, tutaj się dużo zmieniło, nie wiem, czy mi się to podoba, wydaje mi się, że jest lepiej niż było, to na pewno. E, nie jest to mój, e, mój w ogóle jakiś niesamowicie jakie osiągnięcie i moje największe umiejętności tutaj, ale jest, myślę, że fajnie. Tutaj tak to wygląda akurat bez zmian. Dalej wchodzimy tędy, tutaj słuchajcie, są beczki, są beczki, są biblioteczki, jest nawet ognisko, w sumie jak to się nazywa, kominek, żeby nam było tutaj ciepło w rączki i w nóżki, jak będzie zima, także bardzo fajnie, no widzowie, mi się to naprawdę bardzo podoba. Serio jest taki cute, jest tak mm, komfortowo, wydaje mi się, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie. I w ogóle nie mam jedzenia. Ja tutaj muszę też się zaopatrzyć w jakąś farmę, żeby coś zrobić tutaj właśnie z tym jedzeniem, ale chyba nie mam nasion. Mam jedną... <laughs> Wow, mamy jedno nasionko, proszę Państwa. Czy to jest dzisiejszy nasz plan na odcinek? <laughs> Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, ale no musimy, słuchajcie, coś ogarnąć, jeżeli chodzi o to. Dobra, wiecie co? Zrobimy sobie diamentową motykę, bo wiecie co? Bo mnie stać. Mhm. Mhm, dobrze słyszycie. I w ogóle tu mamy jeszcze dużo jedzenia. To ja sobie to jedzenie tutaj zostawię, bo tego nie widziałam tak szczerze, ale i tak musimy zadbać tutaj o jedzenie, ponieważ no może być, widzowie, ciężko. I musimy też zadbać o oświetlenie, ponieważ no tu jest dosyć niebezpiecznie i wszędzie trzeba wszystko oświetlić. I w sumie mam nawet na to plan, chociaż nie mam planu, ponieważ nie mam już żadnych latarenek, więc będziemy musieli zająć się tym pochodniami, ale to też nie jest jakiś, słuchajcie, szczególny dla nas problem, ponieważ damy radę. Ja wam zaraz pokażę dokładnie, o co mi chodzi. Czekajcie, dajcie mi chwilę, bo ja muszę, słuchajcie, zrobić sobie, tak, myślę, że tyle mi wystarczy. Ojejku, tyle mi wystarczy tego i potrzebuję, o, mam jeszcze te ziemniaczki, to sobie weźmie, kurczę, i nie zauważyłam, w ogóle widzowie, napiszcie, jak tam wam mijają dni, mam nadzieję, że u was wszystko w jak najlepszym porządku, także dajcie znać, czy wszystko was oki, czy nie oki, jak tam w szkole, czy żyjecie jakoś w tej szkole, czy nie. E, I ogólnie rzecz biorąc, za niedługo, już za niedługo są wakacje, jeszcze trochę, widzowie, dacie radę, ja w was mocno, ale to mocno wierzę. E, więc trzymam za was kciuki, widzowie, musicie dać radę, musicie dać radę. Widzę tam jakiegoś Endermana, ale ja się nim nie przejmuję, tylko stawiam sobie pochodnie tutaj, bo trzeba zrobić coś, żeby tutaj było jasno, bo tu jest naprawdę mega ciemno i ja się aż tutaj boję przebywać, ponieważ tutaj na serwerach zazwyczaj potworki respią się jeszcze bardziej niż na zwykłym jakby niepublicznym świecie, w sensie wiecie, takim normalnie waszym, zwykłym, no jak to się mówi, no, no jednoosobowym, o, tego, słuchajcie, słowa szukałam, także no. Ej, czy ja to zrobiłam w jednej linii wszystko totalnie przypadkowo, totalnie tak nie miało być, ponieważ to wygląda brzydko, jak to jest w jednej linii, więc musimy to troszeczkę zmienić. Dodam tutaj parę pochodni, niech to jest tak tymi pochodniami, tutaj tak to wygląda, może kiedyś to zmienimy, nie mam pojęcia, ale teraz, słuchajcie, ważne jest to, żeby się tutaj nam nic nie respiło, bo naprawdę jest taka możliwość potworna. Dobra. Chyba jest okej, chyba jest już jaśniej, przynajmniej ta nasza strefa jest e, tak fajnie już oświetlona. No i nie mamy się przynajmniej o co martwić, widzowie. Tutaj dam też jakąś pochodnię tak z boku, żeby tutaj to rozjaśnić. Może dajmy gdzieś tutaj też, o czekajcie, bo tutaj ciężko mi sięgnąć, okej. Co to w ogóle za skrzynka jest? A cóż to, ja tego nie zauważyłam. Ej, ja tutaj tego nie stawiałam. Tu musiał ktoś być. Czy to byś ty, szkielecie? <laughs> Nie no, ale tak całkiem na serio. Co to jest? To nie jest żadna trap skrzynka, że to jak ją otworzę, to coś się stanie? Chyba nie. Sprawdzę na wszelki wypadek. Ej, węgiel znaleźliśmy! Dobra, czekajcie, ja to muszę wykopać, ponieważ słuchajcie, takie surowce tutaj to my musimy mieć, ponieważ ja mam tutaj bardzo deficyt, że tak powiem, wielki deficyt, jeżeli chodzi o węgiel i tak dalej. Więc weźmy go, wykopmy. Okej, bo to się przyda i teraz musimy wyjść na górę. Okej, hop i tutaj hop i hop. E, dobra, czyli w każdym razie jest bezpiecznie. E, nic się nie stanie, jak ją otworzymy. Jest książka z napisem wezwanie. No dobra, zaraz ją przeczytamy. Czekajcie, ja ją może przeczytam w środku. Tak dla własnego bezpieczeństwa, to jest zazwyczaj sobie bezpieczne. Pamiętajcie, jeżeli dostaniecie jakąkolwiek książkę, zawsze, ale to zawsze czytajcie ją w środku, bo to się może naprawdę bardzo źle skończyć, jeżeli ją przeczytacie w innym miejscu. Serio, słuchajcie, naprawdę mówię. W ogóle to jest strasznie mało oświetlenia, ja tego nie widziałam wcześniej, więc jest ciemno, trzeba to zrobić. Pójdźmy sobie na górę, na górze jest powiedziane, że bezpiecznie. No, co prawda może nam tutaj w każdej chwili coś wleci do domku i nas zabić, ale nieważne, nieważne, słuchajcie, przeczytajmy tę książkę. Witam, to oficjalne wezwanie, proszę o natychmiastowy powrót do Palionowa. No i fajnie, no i moje wakacje zostały właśnie popsute. No kto to napisał? Kto mnie wzywa do tego Palionowa? Nie mówcie mi, że ja muszę teraz wracać do Palionowa. Czy to jest jakiś prank? Kto w ogóle wiedział? Kto w ogóle wie, że tu jestem? Co? Co to ma znaczyć? Ja nawet nie wiem, w którą stronę jest Palionowo, widzowie, tak szczerze. Ja jestem słaba w terenie. Sorry, to ja już tutaj zostaję na zawsze. Nie, no nie mówcie mi, że dostałem jakiś nakaz i ja teraz muszę wrócić. No chyba mi tego nie powiecie, że, że to jest na serio. Ja tu jestem, kurde, w trakcie moich wakacji. No way, widzowie, ale to musiał ktoś tu przyjść i kurczę... <gasps> Dać mi to tutaj. Wiecie, o co chodzi. No to jest, słuchajcie, totalnie sick of sickness. Ktoś tu musiał przyjść. Tylko że nie wiem kto, bo w sumie nikt się chyba tam nie podpisał, nie? Czekajcie, zaraz. Nie wiem, czy nie spojrzałam na Endermana. Chyba nie. Auć, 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 zaraz umrę, widzowie. Szybki powrót do domu. To jest bardzo sobie, po, po, to był bardzo zły pomysł, żeby sobie gdzieś tutaj e, być poza Palionowem. Znaczy, co ja mówię, poza moim domkiem w nocy. Poza Palionowem, ale to był dobry pomysł, ponieważ jest przynajmniej miło. E, w każdym razie, to nikt się tutaj nie podpisał, nie ma też tutaj drugiej strony. O...
No co no widzowie, no nie mamy innego wyboru. Musimy się zebrać i wrócić. Dobra, najwyżej tutaj wrócimy po prostu z powrotem. Jejku, ale już się tak tutaj fajnie, już, już tak było dobrze, nie? Już tak było świetnie, a tutaj takie rzeczy się dzieją. Dobra, weźmy w takim razie wszystkie takie mało potrzebne rzeczy, je po prostu odłóżmy. Um, to też w sumie, no tego też już nie potrzebujemy. Fajnie, widzowie, fajnie, naprawdę świetna sprawa to była. Ale podróż, kurde, kijowa, teraz mi się to już nie podoba, no to miały być moje wakacje życia. Czy jest tutaj coś, co, czego potrzebuję w, na Palionowie? Chyba nie, chyba tutaj muszę wszystko, mo-, mogę wszystko zostawić na spokojnie. Wezmę, wiadomo, słuchajcie, milkacz boxa, odłożę sobie do skrzynki to, no i jedzenie mamy, na podróż nam starczy. Nie wiem, czy nie lepiej przeczekać ogólnie, bo o, akurat słuchajcie, pięknie nastaje dzień. Dobra, piesku, czy ty tutaj zostaniesz? Dobra, dobry będziesz piesek i zostaniesz tutaj? Ojku. Usiądź. <laughs> Będziesz dobrym pieskiem, zostaniesz, mam nadzieję, że tak. I ja bym mu dała... O, może pójdziesz ze mną, słuchaj, po kości dla ciebie, co ty na to? Myślałam, że tam jest crafting, się trochę wystraszyłam. Chodź, piesku, pójdziemy dla ciebie po kość. Tutaj był jakiś szkielet, który do mnie przed chwilą strzelał. Mam nadzieję, że on to jeszcze jest. Na pewno to był szkielet, kurde, głupie płotki. Ciekawe, kto je tutaj postawił, nie? Nie wiadomo. Dobra, to jest creeper, ale my chcieliśmy... Hmm... Ja chciałam sobie szkieleta właśnie, żeby kostki, kurczę, tutaj dla psiaczka mojego zostawić, który jeszcze dalej nie jest nazwany, ponieważ nie mam name tagów, ale może w sumie to jest dobry pomysł, żeby wrócić do Palionowa. Zabrać mu kostki i przy okazji name tag i wtedy go nazwiemy tutaj, bo nie wiem, czy go kurde brać ze sobą, czy nie, bo on tutaj by fajnie jakby był i pilnował domku. I gdzie on jest? Chodź tutaj, piesek, chodź burek, ogórek, chodź tutaj. No chodź tu, do nogi. No, fafik. No kurde, ileż można to mówić do psa. Dawaj tu. Sio. Dobra. Okej. <laughs> Dobra, on nam tutaj będzie, słuchajcie, pilnował domku. Dobra, ja muszę wyruszyć na podróż. Zostaniesz tutaj i będziesz pilnować wszystkiego, tak? Dobry piesek? No, super, dobry piesek. Widzieliście to? On jest, słuchajcie, wychowany. Dobra. Więc tak, ja biorę to, ten gunpowder. O, dobra, zostawię go tutaj, bo on w ogóle mi nie jest przydatny. Więc zostawmy go tu yy, i możemy lecieć no, w stronę Palionowa w takim razie, ale to tak sobie powolutku pójdziemy, nam się nie śpieszy nigdzie, pochodnie oczywiście weźmiemy, elytrę również do łapki, mamy dwadzieścia pięć fajerwerek, więc fajerwerki też musimy sobie skołować sobie. Yy, moja tutaj farma, jak widzicie, się rozwija powoli, no ale co, my musimy wracać i szczerze, ja nawet nie wiem, w którą stronę. Yy, lecieliśmy na północ, na południowy wschód, więc teraz się na północny zachód. A więc y, north jest tam, czyli północ i east to jest, więc tutaj jest west, czyli zachód. Czyli w tamtym kierunku powinniśmy lecieć. Co jest, myślę, że dziwne, myślałam, że stamtąd przyleciałam, no ale dobra. E, sko- Ała, skoro to jest bardzo zły, zły pomysł, żeby tam lecieć, widzowie. Myślicie, że ja stamtąd przyleciałam? Jak widzicie, z moją orientacją w terenie naprawdę jest bardzo słabo. Myślę, że poniżej przeciętnej nawet ona wynosi. E, dobra, z moim wiaderkowaniem jest bardzo dobrze akurat. Tutaj trzeba przyznać, że naprawdę świetnie mi to idzie. Ale dobra, czekajcie, bo Palionowo jest na koordynatach zero zero. Jak tam idziemy, to idziemy w drugą stronę. Ja coś pokiełbasiłam, widzowie.
Nie, no my musimy iść tam, mi się tak wydaje. Nie tam, tam. Widzowie, ja nie wiem, gdzie jest Palionowo. Czekajcie. E, tutaj mi się maleje. Musimy iść tam, tego co widać. No, tak mi się wydaje. Teraz o, wszystko maleje i wszystko jest dobrze. Wiem, że wy tego nie widzicie i pewnie zastanawiacie się, o czym ja kurde gadam. Ale tak, musimy iść w tamtą stronę. Dobrze, że nie poleciałam, słuchajcie, w drugą. <laughs> Bo byśmy nigdy nie wrócili do Palionowa i byłby przypał. Ej, ale bardzo mi się nie podoba. Czy wy wiecie, widzowie, o co chodzi? Może napiszcie mi komentarz, jeżeli wiecie, bo ja szczerze pierwszy raz spotkałam się z takim kurde wezwaniem. No chyba się coś dzieje na Palionowie, skoro to jest poważne. Może to jest poważne i dlatego dostałam takie wezwanie. Nie wiem. Ej, ale fajna tu jest jaskinia. Wow. Wow, ale epicka. Nie no, piękny ten Minecraft jest czasami, naprawdę. Trzeba to przyznać, że Minecraft czasami jest naprawdę bardzo ładnym Minecraftem, nie? Naprawdę super. Dobra, jesteśmy na biomie zimowym. Ja nie wiem, czy ja obok takiego byłam. Tu jest jakiś wielki krater. <gasps> Ej, to wygląda strasznie. Tam jest lapis i tam jest w ogóle dużo fajnych rzeczy. Złoto, może diamenty znajdziemy w dzisiejszym odcinku? Nie no, żartuję. Dzisiaj to raczej nie, ale no jestem pod wrażeniem. Dobra, krowa, weź tutaj chodź, potrzebuję od ciebie mięska. Tam jest kolejna krówka. Dobrze, dobrze, to wszystko, słuchajcie, jest bardzo potrzebne. E, więc przy okazji, jak już idziemy, to widzowie, zaopatrzmy się w jakieś fajowskie rzeczy. E, mamy dużo do przejścia niestety. No ja muszę tak uważnie z tymi fajerwerkami, żeby nie było potem przypału, że ja sobie idę bez fajerwerek i w ogóle będę chciała tym z buta iść. Wiecie o co chodzi? Trzeba, słuchajcie, bardzo ostrożnie. I muszę i tak mniej więcej, no nie, żeby liczyć, ale po prostu używać ich co jakiś czas. I czy ja w dobrym kierunku idę? Prawdopodobnie nie, <laughs> ale mam nadzieję, że mimo wszystko tak. E, więc co, no widzowie, hej przygodo. Polecimy sobie tą fajerwerką. Może jeszcze jedną zużyjemy, bo ja naprawdę boję się, że zaraz nie będę miała w ogóle fajerwerek, także będę ich używać tylko w takich ważnych momentach, bo tam potem też są góry chyba po drodze, więc tym bardziej na nie trzeba wykorzystać fajerwerki. No właśnie, tak coś myślałam, że taka się góra wyłoni. Mm, także trzeba, widzowie, bardzo ostrożnie, ale my tutaj lecimy, jesteśmy piękni, kurde, z tą elytrą. Dobra, na tej górze wylądujemy, okej. Uuu, dobra, prawie, słuchajcie, umarłam. I mamy jakąś wioskę, czy nie jest? Nie, to jest jakaś nowa wioska, dobra, i może w niej, nikogo może w niej nie było. Będziemy pierwszymi, którzy, którzy wejdą do tej wioski. Dobra, spróbujmy to, widzowie, spróbujmy, może akurat, ale wątpię, na pewno ktoś w niej był, tak jest przynajmniej zawsze. No właśnie, tam jest jakiś plusik i takie coś, co to jest? Nie mam pojęcia, szczerze. Ale tu jest dużo zwierzątek, bardzo dużo zwierzątek. Bardzo dużo i to mi się podoba. Yy, cześć panie villagerze, czy tą stronę do Palionowa się idzie? I ja kojarzę, że mijałam tą wioskę. Więc możliwe, że to idzie, że idziemy w bardzo dobrym kierunku. Co nie? Mam nadzieję, że tak. Uuu, pożyczę se. Oj, stracił profesję. Trudno, mówi się, trudno, żyje się dalej. I w ogóle tutaj zauważyłam to, ja to potrzebuję. Eee, ja tego <laughs> bardzo potrzebuję. Dobra, czy jest coś ciekawego jeszcze w tej wiosce? Myślę, że nie. I powiedzcie mi, widzowie, Gdzie mam iść teraz? Chyba musimy iść tam. Nie, chyba musimy iść tam, co nie? Mam nadzieję, że tak. Ja tak patrzę się na koordynaty, ale ojejku. Ale słabo mi to idzie, jak widzicie. Przepraszam za moją niewiedzę. Ale tak, tysiąc kratek nam zostało do Palionowa. Wcale nie jest aż tak daleko. Już jesteśmy w miłych przynajmniej terenach, takich przypomina-, przypi-, przypominającymi Palionowo. I w ogóle dziwię się, że tutaj się nie osiedliłam, bo to jest bardzo ładnie. W sensie, a już wiem dlaczego, to są wszystkie góry zimowe. Ale ogromna. E, tutaj jest naprawdę ładnie. Serio, aż jestem w szoku. Dobra, widzowie, czekajcie. E, ja potrzebuję z mojego Milky Boxa wykorzystać łódkę, bo myślałam, że jej nie użyję, a jednak, widzowie, a jednak się udało. Mamy Milky Boxa, mamy, już myślałam, że nie. Ale dobra, Milky Box, widzowie, aktywowany i łódka również, więc płyniemy sobie w takim razie przed siebie. E, fajnie, skorzystaliśmy dzisiaj, widzowie, z każdego możliwego środku transportu w Minecrafcie poza wagonikiem. Także musimy na koniec odcinka wsiąść do wagoniku, żeby... Żeby nie było, widzowie, że wiecie, nie? Że tutaj faworyzujemy kogoś, a, a kogoś nie. I fajnie byłoby, gdyby ta rzeczka płynęła prosto do Palionowa. To by było naprawdę super. Ale już widzę, że nie płynie, ona gdzieś tam w prawo leci, więc wiecie, tutaj się zatrzymamy. Bierzemy z powrotem łódkę pod pachę. Dobra. No i wracamy. Dalej, niestety. Już w ogóle strasznie dużo minęło odcinka, ale mam nadzieję, że zaraz będziemy już na miejscu. Nie wiedziałam, że to aż tak daleko. Ej, kurde, co to, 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 czy to już jest Palionowo, widzowie? Dobra, jesteśmy już przy Palionowie, zarąbiście, okej. Czyli zajęło nam to jednak szybciej niż przypuszczałam. E, więc pięknie, widzowie. Pierwsze, co zobaczyłam, to jest zamek. E, chyba hejtera teraz, szczerze nawet nie wiem, kogo ten zamek jest, ale chyba tak. Dobra, e, zapójdźmy. I mhm, jesteśmy na Palionowie, widzowie. Czy się tutaj coś zmieniło? Zaraz zobaczymy. O, dobra, słuchajcie, już teraz nie musimy oszczędzać jakoś bardzo tych fajerwerek. Wow, okej. A! Czy ja się teraz zrespię? Jestem totalnie debilem, nie? Straciłam elytrę i moje wszystko. Czy ja tutaj zostanę na zawsze? Jak można wpaść do lawy na elytrze? Błagam, powiedzcie mi jak.